Cześć, piwomaniacy. Dzisiaj opowiem krótko, mam nadzieję i zwięźle na temat IPY, na temat kategoryzacji IPY i chciałbym po prostu, żebyście wiedzieli, z czym to się je, ponieważ dostałem pytanie, komentarz, więc postaram się na nie odpowiedzieć. Oczywiście zastrzegam, mogę jakby wyrażać skróty myślowe, mogę się mylić, więc jeśli ktoś znajdzie błąd w moim filmie, serdecznie zapraszam do komentowania. Więc najpierw zacznijmy od tego, że IPY to jest kategoria stylów, kategoria piw górnej fermentacji, gdzie tak naprawdę drożdże, produkując jakieś estry, mogą dawać aromaty owocowe, jakieś, nie wiem, czerwonych owoców, żółtych owoców, śliwki, różnej maści, aromaty, które nam się będą kojarzyć z owocami. Może czasami to być, nie wiem, nawet jakieś nie morelowe, tylko marmoladowe aromaty. Tego może być naprawdę dużo, w zależności od stylu piwa i od drożdży, oczywiście w ramach IPY. No to zaczynajmy od samej, dobra, nie zaczynamy od IPY. Zaczniemy od tego, że właściwie ja klasyfikuję IPY w dwóch wymiarach. Pierwszy wymiar to jest, z jakich chmieli one pochodzą, z jakiego rejonu chmieli i jakie mają jakby słody główne wiodące w piwie lub z jakiego stylu piwnego się wywodzą. I to się po prostu będzie w różnych jakby wariantach mieszać. To dla mnie jest jakby taki podstawowy jakby mechanizm ogarniania tych styli piwnych. No dobra, zacznijmy od samej IPy właściwie. Przy okazji tutaj mam Rolling Jacka z Ale Browaru. No to czymże jest ta IPA? IPA to jest taki styl piwny wywodzący się z brytyjskiej myśli piwowarskiej, gdzie tak naprawdę bazuje na brytyjskich chmielach i oczywiście na słodzie Pale Ale plus takie tam jakieś biskie dodające specyficzne aromaty, do tego za chwilę dojdę. Czym się charakteryzują brytyjskie chmiele? Tym, że są trochę ziołowe, potrafią być kwiatowe, potrafią czasami jakby w gardle jakby szczypać, w nosie też, bo się wyczuje jakieś aromaty korzenne. Czasami mogą być jakieś tam zapachy tytoniowe. To jest jakby profil chmielowy tych piw. Jeśli chodzi o słody, no to powinno to być tak, że one powinny być takie biszkoptowe, takie troszeczkę tostowe, jakieś takie pszeniczne, czasami takie bułka, ale to w zależności jakby od stylu, nie, może nie, może to się pojawić. Natomiast w stylu IPY nie powinno się pojawić coś takiego jak karmelowość, czyli te aromaty karmelowe nie powinny być i dobrym przykładem, w sumie antyprzykładem jest takie pejoratywne określenie ataku chmielu, gdzie tak naprawdę ludzie mówili atak karmelu. Po prostu było za karmelowe. To jakby była To był największy zarzut do ataku chmielu. No to jeśli mamy, ja nagrywam, <laughs> to nic. Jeśli mamy teraz klasyfikację IPy, to mając brytyjską myśl piwną, możemy przejść do amerykańskiej myśli piwnej, gdzie tutaj tak naprawdę różnicą jest chmiel amerykański, czyli powiedzmy no, citra i tak te wszystkie jakieś inne różnej maści chmiele. No i te właśnie IPy, te amerykańskie, będą różnić się tym, że będą bardziej cytrusowe, grejpfrutowe, jakieś owoce tropikalne, melon, tego jest mnóstwo, jakby takich aromatów chmielowych. No i jeśli odchodzimy od IPy amerykańskich, to mamy jeszcze dwie podkategorie, West Coast i East Coast. West Coast natomiast to jest taki styl piwny, który uwielbiam z dwóch powodów. Po pierwsze jest wytrawny, czyli nie jest za słodki, a druga rzecz jest bardzo mocno goryczkowy. I tak naprawdę w tym piwie, jeśli chcemy znaleźć fajne goryczkowe piwo, to bym szedł w tym kierunku. Nie IPA, ale West Coast IPA. A z drugiej strony mamy East Coast IPA. Ja East Coasty klasyfikuję podobnie, uważam, że to jest coś takiego samego jak New England IPA. Te piwa są takie bardziej cywilne, czyli bym powiedział takie bardziej pełne, bardziej słodowe, bardziej chmielowe. Te chmiele też buchają z różnej maści, jakby z każdej strony różnymi tam aromatami, czy to w smaku, czy to w zapachu. Oczywiście to skracam jak tylko się da, bo temat jest naprawdę długi, można by o tym opowiadać. Mamy też takie IPy, które są troszeczkę lżejsze, czyli mniej alkoholowe i dające tyle samo aromatu i radości, czyli to są sesyjne IPy. No i też, czy to będzie New Zealand Session IPA, czy American Session IPA, no to zasada jest taka, że one muszą być mniej alkoholowe, ale dawać tyle samo przyjemności. Teraz będziemy klasyfikować IPy względem stylu piwnego. Mamy piwa belgijskie, które tak naprawdę cechują ich drożdże, czyli takie jakby nuty owocowe, mocno estrowe właściwie. W belgijskich piwach słody i estry jakby grają pierwsze skrzypce, a jeśli do tego dodamy chmiele, to mamy po prostu belgijskie IPA. Z tego co kojarzę, belgijskie IPA oprócz Double IPA jest najmocniejsze alkoholowe, ma najwięcej właściwie ekstraktu BLG początkowego. No i teraz idąc na przykład koło, będąc jeszcze w Belgii, mamy Witbiera, czyli pszeniczne piwo z niesłodowanej pszenicy i dorzucimy tutaj znowu chmieli do kotła, czy to w aromacie, czy to jakby już w samym smaku, te chmiele będą wyczuwane, więc mamy White IPA. No teraz idąc troszeczkę z Belgii, przechodząc na Niemcy, mamy pszeniczne piwa, czyli Wheat IPA. No to Pan i Pan jest idealnym przykładem. To jest też piwo, które ma w cudzysłowie mieć jakby aromaty pszeniczne, wyczuwane powiedzmy ze słodów, czyli nie wiem, no taka bułka pszenna, a do tego się pojawia ta multum, smakowe, aromatowe, w smaku, w aromacie tych wszystkich chmieli, które zostały dodane. No i tak jak nagrywałem, albo nagrywałem kilka odcinków, no po prostu Wheat IPA, browar Trzech Kumpli jest fantastyczny. I teraz idąc w wymiarze zasypu, możemy mieć Rye IPA, czyli żytnie IPA, czyli właściwie bazą jest piwo żytnie, w którym tak naprawdę pierwsze skrzypce grają słody żytnie. Słody żytnie to cechują się taką pełnością, takim odczuciem oleistości na języku, takiego trochę zalegania, ale nie takiego słodkiego zalegania. No jak dodamy chmiele, no to mamy piwo żytnie z mocnymi dodatkami chmieli. I tak samo, czy to będzie nowozelandzkie, brytyjskie, polskie, amerykańskie chmiele, nieważne, ważne w tym jest, że przy IPach mamy właśnie dodatek tych chmieli, taki mocno zaakcentowany. Mamy też coś takiego jak Cold IPA. To są takie IPy, które są właściwie podobne parametrami do lagerów, czyli do piw dolnej fermentacji. One są słabe pod względem alkoholu, natomiast są chmielone na zimno, po to, żeby dać jakby bogactwo chmielów, aromatyczne w smaku oraz w zapachu tych piw. Z tego co kojarzę, można też nazwać chyba Pilsner India Pale Ale, ale tego nie kojarzę, gdzieś mi coś takiego myknęło. Pojawiają się takie też IPy, Single Hop IPA, czyli to są piwa, które zostały nachmielone jednym chmielem od początku przygotowaniu, czyli dodawaniu chmielu na goryczkę i później na przykład nachmieleniu na zimno albo na whirlpool tak naprawdę, czyli w przepływie brzeczki. No i one dodają właśnie takie aromaty różnych owoców tropikalnych, tak jak zresztą mówiłem, tak? To jest coś takiego. Co my tu jeszcze mamy? DDH IPA, czyli Double Dry Hopped IPA, czyli to jest jeszcze bardziej nachmielone na zimno, czyli żeby dawać jeszcze więcej aromatów chmielowych nie w goryczkę, tylko w aromat w różnej maści chmieli, czyli to są podwójnie nachmielone na zimno IPy. Nie wiem, czy mówiłem o Double IPA. Double IPA to są takie IPy, gdzie browary powiedziały, no dobra, ta IPA już wszyscy robili tą IPę, no to my teraz dodamy więcej chmielu na goryczkę, dodamy więcej słodów, żeby było więcej alkoholu i to będzie Double IPA. Tu jeszcze mam zanotowany Polish IPA. Polish IPA, no to jak nazwa sama mówi, to jest IPA na polskich chmielach, tak? Czyli po prostu nasza polska myśl chmielna, że tak powiem, ten. No i to są te IPy, które kojarzę. Jeśli powiedzmy Sobie będziemy krzyżować te wszystkie chmiele, myśli, jakby style piwne, to tych jakby rozgałęzień IP jest dużo. Natomiast najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, że IPy to są piwa po prostu bardziej nachmielone od takich zwykłych. No i tyle. Mam nadzieję, że rozjaśniłem Wam, a jak nie, to trudno. Trzymajcie się i do usłyszenia.